Właśnie miałem zobaczyć, co jest w mecie teraz. Top tier list. Brakowało mi kurwa tego tier lista pierdolona.
Ej, a, a dobra, dobra, dobra.
<clears throat>
Robimy, robimy podsumowanie. Jakim chujem przeprowadzka zajęła ci dziesięć dni?
Zaraz wszystko powiem, bo właśnie widzę Gwen pięćdziesiąt pięć procent win rate. I co tu się odjebało? Co się odjebało? Nigdy nie widziałem takiego win rate'u, od kiedy nie pamiętam. Od... Co tu? No patrzcie! Co się odjebało? Ona buffa dostała, czy, czy co?
Na rękach.
Ej, czy jakieś itemy pod Gwen dostały buffa, albo Gwen dostała buffa, czy, czy co się wydarzyło? Buff na early, nerf na late? No bo problemem Gwen jest early. Ona jest... Nawet jak jej znerfili late'a, to nie ma to znaczenia, bo ona i tak late ma potężny, nie?
Dużo zboczony. Max było popykać next, ja nie chcę.
A <clears throat> jakiego buffa dostała widzowie na, na Q, Firodżu? Siema ekscentryk, hejka. Nervarien patch notes. To jest jakieś nowe.
Się szybko.
Fiora dostała buffa, ale ten buff chyba mnie nie interesuje. Tak.
Po co dajesz? Ale ja ją daję, nie wiem. Co? Talon pięćdziesiąt pięć procent i prawie pięćdziesiąt sześć procent win rate'u? Ej, ja nigdy czegoś takiego nie widziałem.
I dziękuję bardzo.
Na początku było dwadzieścia dwa, teraz jest dwadzieścia pięć na wszystkich poziomach. No, było trzydzieści, więc minus pięć. I też przelicznik o dwa punkty procentowe zmniejszony.
Dobra.
Dlatego też W maksujemy jako ostatnie na Gwen, zawsze.
Jeszcze jest na Fear, w ogóle na Fear dostała reworka, widziałeś?
Yy,
Lekkiego.
<clears throat> Dobra, W dostał buffa, bo się je maksuje na końcu. <clears throat> Imo, bo to trzy sekundy.
więc nie jest to takie złe może. Tak naprawdę. Niech będzie. Yy, dalej E,
Dziękuję bardzo, Wiskul.
Nie bede gorší.
Ziemniaczki, fryteczki, dzięki za...
Až na nové mieszkanie X D.
Dzięki za tego, szesnaście miesięcy. Moderacja. Mm, jak mogę mi, mieć małą prośbę do moderacji, weźcie, banujcie tych ludzi, co adresy wklejają, czy są prawdziwe, nieprawdziwe, czy ktoś próbuje, czy ktoś śmieszkuje. Weźcie ich, banujcie, bo to, to cringe jest po prostu.
E, czyli ten
<clears throat> Jak mogę poprosić?
skoczek, taki mały. Yy, jeden, jedna
Bo, no pan po prostu, perm, no bo wydaje mi się, że tylko idioci to robią, tak szczerze.
sekunda mniej
Prawda. Prawda.
na początku i na,
Dobra, czyli tak, W dostał buffa w early, ale się maksuje na laście, a E, <laughs> okej. Mm. Cooldown zmniejszony o sekundę, o, o dwie, o kurwa.
na końcu aż trzy sekundy.
Uuu, bardzo przyjemne. E, zwrot czasu odnowienia, jeśli zaatakujemy kogoś, pięćdziesiąt procent na wszystkich poziomach, czyli znowu buff na early game'ie, nerf na late'cie, ale biorąc pod uwagę,
Co się dzieje? Gwen O P?
Ej!
że te trzy sekundy
Ten buff jest popierdolony. Ej, silna jest ta Gwen.
A co, co dostała? Co dostała?
Na W zmniejszyli jej dwa procent umiejętności, a i tego, i trwa, trwa C D to dwadzieścia pięć sekund flat, a, <clears throat> ale na tego wymaksowane trwało trzydzieści, tak? A nie, chwila. Patrz. Level...
Kurwa, nic nie rozumiem, stary.
Dobra, jeszcze raz.
Nic nie rozumiem.
Level jeden, level dwa dawał ci dwadzieścia dwa armora yy, i, yy, i M R-a, nie? dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery to już jest drugi level. A teraz W daje z bomby ci dwadzieścia pięć armora M R-a, a W się na ostatnie maksuje. Yy, więc masz, no, plus trzy więcej armora i M R-a w early. Cooldown na E na max levelu masz mniejszy o trzy sekundy. I redukcję czasu odnowienia masz od razu pięćdziesiąt procent na wszystkich levelach, a tak było dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć procent. Ale to i tak jest buff, bo trzy sekundy zabrali na last levelu. I no, i damage zwiększyli w lejcie przy trafieniu o pięć na max levelu. I, i R K na przykład z bomby slowuje o, o sześćdziesiąt procent, a tak było czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, nie? I... I później kolejne to spowolnienie jest z bomby dwadzieścia pięć procent, a było piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Córka Gucia.
Ej, zajebiste yy, ta Gwen. Napierdalamy Gwen do pożygu. Ja akurat to jest jeden z moich main championów, więc yy, mi to, mi to odpowiada.
Spytaj, kto mu wkręcił, że Iona się na tryndzie bierze. No właśnie, Ionki na tryndzie to brzmi jak gigatrolling. Bruce.
No nie wiem, no tak buduje się typ dwa tysiące dwieście L P w Korei, czy tam w Chinach, whatever.
Kurwa, serio?
No tak, no i ma chyba ponad sześćdziesiąt procent win rate. I działa to. <coughs> Wiadomo, ja nie jestem...
A, po, a, a daj, daj linka do chłopa. W ogóle, że taki duży winrate trynda, tryndą, to mi się nie chce wierzyć.
Nie wiem, czy mam linka teraz dostępnego, wiesz?
Dawaj linka, dawaj linka, no powinieneś znać chyba.
No nie znam, no przecież ja dzisiaj nie wiedziałem, co budować.
To nie jest jego mieszkanie. Serio, dostałem filmik. Jest inny.
Musieliśmy wyprowadzić mnie ją, musiałem posprzątać mieszkanie, jeszcze... No jeszcze się w stu procentach tam nie wyprowadziłem, muszę ekipę sprzątającą na stare mieszkanie dać, żeby ogarnęła wszystko i zostać właścicielcem mieszkania w jak najlepszym stanie. No jeszcze się nie wyprowadziłem.
Chłopie.
That brisk, fresh air.
Każdy to widział pojebane, no. To jest pojebane, to jak, jak ten, jak ten filmik na internecie taki. Co jest yy, taka ruda dziewczyna, facet,
What a delight!
jego żona
Kurwa, wypiłem potkę.
i żona ma rozmowę z, z tą czerwonowłosą dziewczyną. Tam, że Szymko zamówił Glovo do każdego mieszkania w okolicy i centrum Piły i czeka na potwier- czekamy na potwierdzenie.
Kurwa, zjebałem.
O.
Dałem killa Kane'owi. Dobra, pierwsza rozgrzewkowa.
Everyone.
Zdarza się. Eee, pierwsza Gwen od dawna.
Czemu?
To znaczy nie, no chodzi pierwsza gierka Gwen.
Czemu Song Request u mnie?
Tak, no póki co internet wszystko git chodzi.
O!
Certainly brings out the fight in everyone.
Wszystko jest dobrze.
Wouldn't be fair if I didn't present my best. To pieces!
Dobra, mamy czas na włączenie sera.
The black mist won't hurt anyone.
I co na tyle H P straciła? What? Już pot odpala?
No one said life would be easy.
Media request.
That is its charm, to be sure.
A wiecie co?
Don't waste a minute.
Ja pierdolę, no. To jest po prostu... Ja... Ja po prostu... No kurwa, no nie wiem.
But I'm still here.
Ja jestem gównem jebanym. Dominik Robert, dziękuję ci za trzydzieści pięć e, miesięcy i anonimowe darczyństwo dziękuję też za subgifta dla brzydkiego tutaj niku, ale się nie wyświetlił. Ziemniaczki, fryteczki dla was. Ja pierdolę, no Ignite'a teraz mam. Ja pierdolę, no ja nie wierzę w to, no.
Seeing my dress twirl.
Ja już mógłbym mieć tu trzy zero w tym meczu.
Dobra, git. A pierdzielę, tak tragicznie ten early zagrałem.
Uważaj, Kejnuch.
Jestem dead, już biorę to. Dobra. <clears throat> Jest okej. Eee... <clears throat> Nie, już próbowałem kiedyś biegać. Ja nienawidzę biegania. Nie cierpię biegać. Ja wiem, Wisku, że jesteś biegaczem, ale no ja biegać nienawidzę. Nawet jak kiedyś chodziłem na W F i ćwiczyłem, uprawiałem jakiś sport, to też yy, nie lubiłem biegać w liceum, w gimnazjum.
Experience everything like I never could before.
Co to kurwa Pyke robi losowo? Po prostu se jest. No ja nie rozumiem tej gry, no po prostu chłop se... Mam jeden jebany cztery, no po prostu se siedzi Pyke. No na czym ta gra kurwa polega, no?
It's called the Hallowed Mist, but how it feels matters more.
No nie rozumiem tego.
See? Like nothing can hurt me.
Jebana losowa w Stanach.
No mam dwa wardy weku, ale no co, meta się zmienia w tej grze, że dwóch gra na topie, no. Nie wiem, ten Pyke wygląda, jakby tam siedział dwie minuty. Nie wiem, no ćwiczymy makro. Jeśli mój bot dostał, y, ich bot dostał w pizdę, to ja nie mogę grać topa, bo będę miał czterech u siebie, bo nie mogłem nic na mapie robić. Do zapamiętania. Mój team wygrywa to ja. Dobra, zapamiętane.
No time like the present.
Mm. Mm. Radek. Dobra, pierwsza gierka unlucky. Słodziek ze mnie, dzięki, Polako. Wstyd.
Dobra, widz, widz napisał, że... <coughs> że on wie, czemu Gwen ma wysoki win rate, Bruce.
Czemu?
Bo nie grałeś z nią dziesięć dni.
Ja pierdolę. Nawet dobre. <laughs> Rel.
I've got to make each footprint mean something.
<laughs> Sadek. Kurde, mam pyszne śniadanko. Czeka na mnie. Muszę giereczkę dokończyć.
Co masz, co masz?
Jajecznicę z dwoma bułeczkami takimi na wypasie. No kurde. No na wypasie kanapka, no nie masz, stary. Jezu, no pomyśl. Nie mam, stary,
And for everyone.
ciupkę masła i samej szynki, tak? No tylko masz pełno składników takie, jakie lubisz. No nie wiem, ja mam akurat paprykę, majonez, ser, ogóreczek. A niektórzy wolą, nie wiem, bułkę bez majonezu albo bez ogórka.
I remember when she sewed my dress with these scissors.
Ja na przykład uwielbiam majonez.
Different cloth. These turrets look strong.
Mm.
It'll be quite fun hitting them.
Wiecie co? Naprawdę drewnianie się czuję w Lola od dłuższego czasu, to znaczy od dzisiaj. Kurwa, no nie wiem. Ta, ta Illaoi nie jest dobra. No mam, mam dwa siedem na tej Gwen, kurwa, to jest... No chuj mnie strzeli. Nexta zagram lepiej. Nexta lepiej zagram, widzowie. Drewniana z dziesięciu lat jesteś?
Wierzę.
Ej, no nie, szczerze krytykuję sam siebie. Mam dwa siedem w łatwym matchupie. E, Gwen, która chyba jest teraz troszeczkę niezbalansowana. No nie wiem, co powiedzieć. Wszystko, co zrobiłem w tym meczu, zrobiłem źle. Każdy mój decision making. Nawet od, od pierwszej minuty. Nawet ten potek spalony w trzydziestej sekundzie był chujowy.
Jak nawet, no właśnie on był mega słaby.
No ja dawno nie miałem gry z pozytywnymi statami. Okej, git zagrane. No, spike. Tadek. Tak? Dobra, R P spaliła.
Nie porobię zadanek. Ja mam karę na zadanka.
Czasami mi się postać tepie, ale to jest chyba wina F P S-ów, tak mi się wydaje. Że po prostu no jakoś to on ekran szwankuje. I nie byłoby tego problemu, jakbym miał sto czterdzieści cztery, tylko no nie ścierwi mi ekran tak jak kiedyś, więc chyba wolę to. Yy. Wolę, żeby czasami mnie teleportowało, niż żeby mi ścierwiło, no bo nie ścierwi mi teraz ekran, tak jak ostatnio narzekałem i niech tak zostanie. Tak, mam trzy monitory i póki co działają.
Co zrobiłem?
Sadek.
F F.
Ja pierdolę, wyleczyła. Wyleczyła się z tego gówna jebanego. Tepuję? Tepuję, tepuję.
No po co?
Mm, kurwa, nie wiem.
Dobra, nice, flasha spaliłeś, git.
Tak, tak, tak.
pięćdziesiąt sekund soul, nie, nie umieraj, tam masz Kane'a.
No dobra. Eee. Sadek zjebałem. Melbeferki, kurwa, sześć dziesięć, no. Jestem, jest, jestem z roku na rok coraz gorszy w tą grę.
Ale ty po prostu, kurwa, nie wiem, ty, ty wiesz, że nie, nie możesz tak wejść.
No, zamykał mnie Kane, no i widziałem, że Lucian z Lulu do mnie biegnie, nie? Nie wiem, stanowisko nowe, nowe kamera.
To nie jest bycie gorszym, ty po prostu randownujesz, ran, randownujesz, randownujesz.
Chciałbym też no, nowo grać. Chciałbym grać teraz jak czal jakiś, nie?
To wysyłasz pieniądze.
Głosiciel, wielkie dzięki za wsparcie. Z T osiem, ten blok to
Dziękuję bardzo.
Róbcie,
Za chwileczkę zjem.
wersja polskiego
róbcie, róbcie to.
No połóż mi, zaraz sobie wezmę.
jeden czy dwa, bo nie wiem, do którego mamy wejść z chłopakami na imprezę powrotu streamera.
Dziękuję bardzo.
Wezmę drużynę.
Biega na pajka.
Bartek? E, nie, przeziębiłem się, ale już nie palę. Dru drugi tydzień.
That is its charm, to be sure.
Kurwa mać. Nie wiem. A. Kupuję?
Ty kurwa robisz, to jest nasz darmowy.
Kurde, riski to było, co zagrałem. Pod tym kątem kamery wygląda to jeszcze bardziej pośledzonego. Dzięki.
Dawaj, dawaj.
Jest martwa, nie martwona.
Nie!
Potrzebujemy cię.
A pierdolimy się, co? Brusik, brusik.
Kurwa, sorki.
Ale no nie wiem, jak można taką grę przegrać.
No to też trochę moja wina. Nexa zagram lepiej. Dobra, pokazuję moje śniadanko. Od kobitki. Od Renatki. Takie mamy śniadanko. Jajeczniczkę i bułeczki dwie. Chwilę sobie zjem i gramy.